Nawet do 25% więcej plonu z każdego hektara? Rewolucja w biostymulacji wzrostu i rozwoju roślin od Intermag. TYTANIT z innowacyjną molekułą aTIUM na bazie organicznego związku tytanu. Wnikając w wewnętrzne struktury roślin, naturalnie stymuluje ich wzrost, zapewniając im intensywniejszą fotosyntezę, co przekłada się na lepszy rozwój biomasy roślin. Szybsze pobieranie składników pokarmowych, dzięki czemu rośliny są lepiej odżywione w całym sezonie wegetacyjnym. Lepsze zapylanie, co bezpośrednio przekłada się na liczbę produkowanych owoców i nasion. Jeśli chcesz zwiększyć ilość i jakość swoich plonów, zaufaj nauce, a nie magii. TYTANIT to udowodniona na całym świecie skuteczność w uprawach rolniczych oraz sadowniczych i warzywniczych. Badania naukowe potwierdzają aż 13% wzrost plonów w przypadku jabłek i nawet 25% wzrost w przypadku innych upraw. Dołącz do tysięcy zadowolonych rolników i sadowników z całego świata. Wybierz TYTANIT z innowacyjną molekułą aTIUM na bazie organicznego związku tytanu. TYTANIT. Moc nauki dla większych i lepszych plonów. Chcesz dowiedzieć się więcej? Wejdź na www.tytanit.pl.